Gujawa, po polsku gruszla, a z łaciny psidium. Gujawa pochodzi z Karaibów. Pochodzi z Karaibów, Ameryki Środkowej, Meksyku i północnej części Ameryki Południowej. Dziś uprawiana praktycznie na całym globie w strefach tropikalnych, w tropikach, czyli zwrotnikach i subtropikach, czyli podzwrotnikach. Po polsku gruszla, bo owoce jej przypominają odrobinę kształtem gruszkę. Natomiast smak tych owoców jest czymś dla Polaka, dla ludzi północy zupełnie zaskakującym. Gruszla, psidium, gujawa, rozpowszechniona na całym globie dzisiaj w Indiach, Tajlandii, w krajach o ciepłym klimacie, powszechnie uprawiana ze względu na to, że jest bardzo łatwa w uprawie i niewymagająca. Gujawa przyjmuje postać drzewa lub krzewu, w zależności od odmiany, od rodzaju, a ich jest około setki. Jest to roślina bardzo łatwa w uprawie, niewybredna. Dzięki swej niewybredności, temu, że jest rośliną o bardzo małych wymaganiach, nie potrzebuje chemii. Tak jak tutaj widać, obficie owocująca. Te jeszcze niedojrzałe i zalążki już następnych. Mnóstwo owoców. Jak widać, gruszla obficie owocuje. Owoce są w różnym stadium rozwoju. One nie dojrzewają w jeden czas, tylko stopniowo, po trochu. Co ciekawe, owoce o bardzo dziwnym, dla nas no, kojarzącym się z poziomkami, z arbuzem, e, o takim dość specyficznym, ale też nie można powiedzieć, że bardzo wyrazistym smaku, tak jak takie rzadkie wodniste poziomki. Owoce te obfitują w witaminę C i witaminę A. Jeśli chodzi o witaminę C, to jest jej cztery razy więcej niż w pomarańczach, niż w cytrusach choćby. Czyli to naprawdę gigantyczna ilość. Owoce te, owoce gruszli spożywamy na surowo. Skórka też jest jadalna. Natomiast skórka może być trochę cierpka, troszkę kwaskowa, w zależności od tego, jak bardzo dojrzały jest owoc. Jest spożywany na surowo lub też w postaci galaretek, syropów, kompotów. Jest to roślina bardzo popularna, bo łatwa w uprawie i też bardzo smaczna. Co ważne, liście jej, takie charakterystyczne, one są twarde, one są bardzo mocne. Liście tej rośliny są używane w formie naparu, czyli zaparza się z nich herbatkę, jako lek przeciwbiegunkowy.
W medycynie ludowej krajów tropiku i miejsc, skąd podchodzi, kora i liście były używane jako lek na dezynterię. Owoce cieszą się ogromną popularnością ze względu na ich słodki, soczysty, bogaty w witaminy miąższ. Smakowita gruszla, smakowite owoce, bogactwo witamin, doskonałe na wzrok ze względu na witaminę A i wspomagające intensywnie odporność ze względu na obfitość witaminy C. Różowe w środku, tu jeszcze niedojrzałe, ale na przebitkach będzie widać, jak można powiedzieć, sexy jest ten owoc. Różowiutkie, soczyste wnętrze, żółta skórka, smaczne, ślina mi leci, także nie przedłużam. Tak rośnie gruszla właśnie. To jest gujawa, to jest psidium.
Tengo recuerdo, siento, sueño, es ver de nuevo todo a mi alrededor.